Jo, słychać muzyczkę też tu.
No. Lubię czasami z Dranchisy sobie tutaj wyjść i po prostu słuchając tego posiedzieć i wiesz.
Przyjemnie, bardzo, bardzo przyjemnie.
Tylko patrzysz.
Naprawdę przyjemnie.
Wiedziałeś o tym, że na niebie jest, są dwie gwiazdy, które są złączone?
W Minecraftowym niebie?
I tak, to są jedyne gwiazdy w całym Minecrafcie, które są razem ze sobą.
Gdzie są?
No, teraz przypomnę sobie, gdzie one były.
Jest taka para gwiazd słodziutka.
Ta.
Damn. Mega klimacior. Ognisko by się jeszcze przydało.
Ta.
Sherry, bo my się tu zaraz pocałujemy, taki klimat.
<laughs> Nie, ja idę, ja idę, idę.
<laughs>
<laughs>
Żarcik taki. <coughs>
Zaraz edity będą latać.
Oh. Sheep? <laughs> Nie, nie, mój sheep, mój sheep to Clarfi.
No, no. Twój ship? Mój ship to Dranhis.
O, damn. Coś tak czułem, Dranhis był podejrzany od początku. No ja od początku wiedziałem, że Dranhis z tobą jest, no, od początku, ale tak mi coś śmierdziało, gadał jakieś głupoty.
No ta, no bo nie chciał zginąć. Ja też nie chciałem, dlatego po-, ostatecznie zgodziłem się na podanie mojej bazy po prostu za jego życie. On jeszcze nigdy nie zginął na anarchii.
Babcia Marysia sneak sto, sneak nearby a sculk sensor. Ile dajesz, że babka się wywali od Wardena? Wow, chyba voice chat znowu pada. Jezu, albo dozorca coś robi na serwerze i przez to się tak dzieje, albo nie mam innego wytłumaczenia. Nie wiem, czemu tak jest. Albo, o, przecież Dexy I P zlikował, może wy widzowie nas dosujecie i przez to wywala voice chata, to tak też tak może być pewnie. Hmm. Gdzie są te złączone gwiazdy? Dwie gwiazdy jedyne w całym Minecrafcie, które są złączone. Chciałem je zobaczyć. Nig- nigdy, nigdy grając w Minecrafta tak po prostu się nie zatrzymałem i nie spojrzałem na to wszystko. Hmm. Widzę, że wróciłeś do życia, Sherry.
O! Ta.
Hmm.
Akurat na koniec dropu.
Ha. Czekaj, napiszę do chłopaków.
Oni są daleko, ale idą w naszą stronę.
Mhm, okej.
To co, jaki teraz plan?
Kurde, nie wiem. Nie mam planu. Czysta improwizacja. Nie, nie wiem, co mam robić. Do bazy raczej nie mogę wrócić, bo <laughs> przyjdą tam. Albo będą się kampić.
Znając życie, jas na ciebie czeka.
Pewnie tak, albo trapują, robią jakiegoś trapa w tej bazie. Ta góra to było tak fajne miejsce. Ja jeszcze odbiję. Najpierw wyeliminujmy S A, żeby nie był problemem. Później będę mógł wrócić sobie spokojnie na górę i wybudować tam zamek. Na razie chyba nie ma co tam wracać, trzeba gdzie indziej zamieszkać. Takie mieszkanko zapasowe trzeba zrobić.
No u nas jak chcecie, możecie się zatrzymać. Potem jak będziecie mogli już, to możecie się wyprowadzić.
<laughs> No okej. Wow, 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 masz looting?
O, sorry. Ta, ta, ta.
Dobra.
Masz tutaj wodę.
A masz yy, ten, yy, żelazo? To ja bym sobie wiaderko drugie zrobił. Znaczy, bo ja w ogóle nie mam wiaderka.
W bazie. A, czekaj, trzymaj.
Dzięki. Wow, sztosik. Tych strzał tyle nie potrzebuję.
Jak dać cały border, to wtedy będziemy bezpieczniejsi.
Hmm?
Jak uda mi się z Dranchisem zalać cały border, to wtedy będziemy o wiele bezpieczniejsi.
No tak, będzie można wokół całej mapy sobie biegać.
No. Mam tylko jedną ściankę całą.
Mhm. A długo to zajęło?
dwadzieścia pięć minut.
Okej.
Więc nie jest źle. Moim celem też jest odkryć całą mapę.
dwadzieścia pięć minut na całą... dwadzieścia pięć minut na całą ścianę borderu, tylko.
Tak.
What the f... Jak ty to robisz?
No zbudowaliśmy maszynę.
Hmm. A jeszcze jakieś maszyny ciekawe da się zrobić?
O, a co potrzebujesz?
<laughs>
Maszyna wyrzucająca cię na czterdziestotysięczną kratkę do góry.
Co?
Maszyna wyrzucająca cię pod bedrocka i zabijającego na game modzie.
A.
Maszyna jaka? Która niszczy ci zbroję na strzała. Trochę tego się znajdzie.
Okej, okej, coś, coś się wykombinuje. Perełka w końcu.
Hmm. Napisali mi, że za pięć minut będą, ale wyszli z serwera, więc nie wiem.
<laughs> Nie. Może z voice chatem problemy.
Może.
Czekaj, muszę się napić. Mm. No ja chyba będę musiał uciec z serwera, bo...
Weź tą muzykę jeszcze pójść.
Dobra.
Bo cicho jest strasznie. O, i to jest klimat. Jest dobra nuta. Naprawdę dobra nuta.
Zgadzam się. Oj.
Już mówiłeś, że zawijka, zawijkę robisz, tak?
Hmm. No będę powoli robił, ponieważ ja bardziej lubię z rana pojawiać się.
Okej, rozumiem, rozumiem.
Wtedy
No ja, ja bardziej jestem nocnym graczem.
nikogo nie ma, jestem w stanie robić swoje projekty. Czy mogę ci zdradzić, zdradzić coś bardzo takiego tajnego, co chcę zrobić?
Możesz mi ufać. Spokojnie.
Słyszałeś o takim czymś jak Orbital Strike Cannon?
Nie gadaj, że chcesz to tu zrobić.
Jak będzie trzeba.
Da się to w ogóle zrobić? Realne coś, żebyśmy to tu zrobili? Się to w ogóle zrobić? Realne?
Słyszałeś o takim czymś jak Orbital Strike Cannon?
Nie gadaj, że chcesz to tu zrobić.
Jak będzie trzeba.
Da się to w ogóle zrobić?
O Jezu! O Jezu! O matko, Karfi!
Nie, to śmieszy.
Karfi, idziemy do kopalni kopać, idziemy! La da da di da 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 da. Siedzę sobie w studio, dzwoni do mnie Alibaba pyta.
O, o kurwa. O kurwa. O,
Co tu się dzieje?
Mam dość. Mam dość takich teammateów, widzowie.
Siedzę sobie w...
Mam dość takich sojuszników.
Spokój, czy ty dalej kawałki przerabiasz, mówi tak
Co wy robicie?
Jak S ma się nas bać?
Alibaba.
Mam dość.
No tam szery.
Nie otwierajcie drzwi, nie otwierajcie drzwi, to są trapy, to są trapy.
No.
Ach.
O, kończę.
A.
Kończę ze sobą na tym serwerze. Mam dość.
Aha, to trzeba zamurować. A masz stone'a?
A, żartuję.
Ja mam cobblestone'a.
Dobra. <coughs> Uspokójcie się.
Ej, Clarfield, Clarfield, Clarfield. Ej, Sagi, chodź do nas.
Jaki Clarfield? To jest starszy pod... starszy podkomendant kopalniany
Nie.
Czekaj.
Clarfield.
Uspokójcie się, bo mamy ważną rzecz wam do powiedzenia. Uspokójcie się jeden z drugim. Błagam.
Ej, ej.
Błagam.
Ej, bo lubicie kopać, lubicie kopać.
O, o Jezu, dobra, o Jezu, co się stało?
Błagam.
Czekajcie, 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 czekajcie.
Halo? Co się stało?
Błagam.
Lubicie, ko lubicie kopać, lubicie kopać, tak?
Dedim? Bardzo, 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 bardzo!
Nie!
Tam jest kopalnia, tam jest kopalnia, idź do kopalni.
Uspokój! Nie jest! Nie testuj, nie
Otóż to lubicie
Yy, dobra, dobra,
testuj!
traf.
Nie ty debilu!
dobra, przeszło.
Powiedz, że oni przeżyją, powiedz, że oni to przeżyją.
Przeżyją, przeżyją,
Jezu! Miecz!
Przeżyją.
przeżyją.
Kup miecz! Kup miecz! Miecz! Mamy miecz! Myślisz, że to znajdą?
A diamenty, no tak.
Co?
Uspokójcie się! S Withera odpalił, uspokójcie się, no!
O fuck.
O!
Jeden z drugim ogarnąć dupę, proszę was!
Dobra, wychodzimy!
Panowie! Nie, skończ z tym głosem!
Wychodzimy!
Mamy ważne rzeczy do zrobienia. Skończ z tym głosem. S odpalił Withera. Rozumiecie to? S odpalił Withera.
Ale to... Ale to kopalniana choroba!
Polu, proszę cię, proszę cię, błagam cię. S odpalił Withera. Mamy wam ważne rzeczy do pokazania. Proszę cię, Polu.
Mhm, no dobra.
Wychodźcie stamtąd, no chodźcie, no.
Idziemy.
Idziemy.
Nie, nie, proszę was. Błagam, błagam was.
Dobra, dobra.
S...
To sztywny jesteś.
Nie!
La, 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 la.
Drakień!
Chi, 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 chicken.
Ah!
Ty, ty, ty.
Mam dość.
O kurde, ej, rozwaliłem chyba coś. Fuck.
Dobra, to naprawię.
Powinienem być.
Ej!
Możecie się uspokoić.
No możemy. Jesteśmy gotowi do dyspozycji, panie.
Ej!
A jeszcze
Spokój.
Jesteśmy...
na, na pięć sekund. Na pięć sekund jeszcze.
Spokojnie. Nie, nie.
Jesteśmy...
Sherry!
Proszę.
Jesteśmy...
Niech...
Pokaż im!
Sh- Sherry, Sherry Lady. Mogę płytę?
Dobra, już im pokazuję.
Nie Sherry, Sherry Lady.
Jesteśmy gotowi...
Cich! Sherry, pokaż im. Zapraszam, chodź.
Jesteśmy gotowi do dyspozycji, panie. Możemy pójść kopać. Mhm. A więc to tak.
Nasze perełki. I patrzcie na to.
Nie!
What?
Znikła.
Ej.
Nie, przed chwilą nie znikła. Jakim cudem znikła?
A może się pojawi zaraz.
Tak, dobra!
O!
Działa!
O!
Co?
Perła jest cały czas! Nawet jak wyjdziesz z serwera, czaisz?
O kurde.
Ale dobre.
Jezu, w, ko w kopalniach tego nie było.
Nigdy nie znika. Gdziekolwiek nie będziemy na mapie, ktoś nas może uratować. Rozumiecie?
No, no, no.
Każdy z nas musi sobie zrobić coś takiego.
Będziemy nieśmiertelni, jeśli ktoś nas faktycznie tepnie.
Mhm.
To fajnie było w kilku miejscach zrobić na mapie takie coś.
A właśnie, Sherry. Masz.
Mhm. <gasps> Tak.
Uuu.
Co mu dałeś?
Tak.
Węgiel?
Tak.
Dużo węgla.
Damn.
Ej, tu jest węgiel, Boże!
No. Nie, Pol... Polu, przestań. Proszę cię. Wstyd mi robisz przed Szerym.
Chcesz lubić kopać węgiel, kopać węgiel.
Bo ja tak.
Szery, ja ci zagwarantuję, oni są o, oni są normalni, tylko nie wiem, co im teraz odwaliło.
Okej. Okej, nie ma problemu.
To będzie normalny sojusz i możesz na nas liczyć, na nich
Luzik.
Padło, padło.
też.
No dobrze, wierzę ci, wierzę ci.
Idź, Klarfi, idź. Idź. Teraz ja. Siema.
Ale ta rozdymka kopie!
Co jest?
Ja się ich boję troszeczkę.
Ej, w ogóle znalazłem sposób, jak pozbyć e, Esa, Mace'a S-owi.
Jak? No mów, to jest ważne. A co, on by w to kliknął, myślisz?
No, może.
S?
Co to za bębenek?
A weź kliknij, weź kliknij. Weź... Moje!
<laughs>
A, widzisz? Mam twój kamień. Chcesz go? Chcesz go? Chcesz go?
Oddaj kamień.
Chodź, to chodź.
Kamień?
Chodź.
Panowie, czy my możemy przez chwilę
Kamień.
Oddaj kamień!
Chodź, chodź, chodź.
po prostu się uspokoić, pogadać o naszym planie?
Przesadzasz.
Może... Czy ja gadam sam do siebie?
Ja słucham.
What?
Jedyny normalny.
Gdzie wy jesteście?
Ty też masz... Dranhis też jest u ciebie taki, czy co to?
Nie. Może się za bardzo zakumplował z chłopakami.
<laughs> Panowie, to jest poważna sprawa.
Siema.
Prawie zginąłem od Esa. Karmelek chyba nie żyje. Raczej na pewno Karmelek nie żyje. Rozumiecie? W żałobie jestem, a wy się tak za...
Nie, to niemożliwe.
Ty.
Nie, to niemożliwe. To niemożliwe.
Ile, ile masz
Boże, Polu.
Jezu, chyba muszę iść pokopać.
Nas...
Zrobić trefy.
Nie, Pol.
Nazbierać złota.
Na spokojnie, nie musisz...
Jaki poziom masz?
Nie musisz być głupi.
Trzynasty.
Nie musisz...
Jaki?
Możesz być mądry. Dawaj, bądź mądry, Polu.
Trzynasty.
Okej.
O, dobra. Masz rację. Muszę być. Muszę być. Muszę
Tak, zostawcie tą muzykę, ona nas uspokoi. Możemy... Dranhis. Uspokój ich, proszę cię. Nie, muzyka jest okej, muzyka była okej.
Uspokój się.
Właśnie. Uspokój się. Tak, Klarfi?
Tak jest, panie.
Nie musisz do mnie mówić na panie. Nie jestem twoim panem.
A mi możesz.
Dobrze, panie.
Dziękuję.
Damn. Boże. O, Polu już.
Jezu, co się stało?
Tak masz zawsze?
Boże święty!
Ogarnąłeś się, ogarnąłeś się.
Jezu, gdzie my jesteśmy? Gdzie ja jestem?
Ogarnąłeś się już? O, mam, mam nadzieję, że się ogarnąłeś.
Jezu, gdzie ja jestem? Boże, co się stało, Sagi? Jak tam było?
N- nie denerwujmy. Naprawdę.
Chłopaki, a macie jakieś refy?
Widzisz mnie?
Jabłka czy coś? Jabłka są?
<laughs> Larfi, co się z tobą stało? U.
Ty, gdzie mój skin?